Baby, will you dream with me? 'Cause as far as I can see, you are the only one for me. We can sit and watch the world go by.
Hej, hej, witam was bardzo serdecznie w drugim już odcinku naszej wideoprezentacji, że tak można to nazwać, z Farming Simulator 2015. Chyba powiedziałem 14 na wstępie tamtego odcinka, ale mniejsza o to. Dzisiaj zajmiemy się generalnie zasiewem tamtego zakultywowanego pola. Mamy tutaj jakiś podstawowy siewnik, mój ulubiony ciągnik, oczywiście obciążnik, żeby tutaj jakaś przeciwwaga była. I zasiejemy sobie, zobaczmy co. Magazyn ceny, ziemniaki poszły w górę, ale pszenica jest najdroższa, no to pszenicę sobie też zasiejemy. W międzyczasie pojadę sprzedać trochę zboża, a tutaj pracownika puszczę. No tak to zrobimy. Tylko jak tą maszynę się teraz uruchamia? I teraz H normalnie. No i się samo sieje, dobra. Dobra. Tylko jak ja mam to wysypać, to zboże teraz? No tu se podjechać mam normalnie pod rurę, czy jak? Aha, mogę sobie wybrać, co się sypie. Pszenica niech się sypie, a jak żeby inaczej. No i to jest 100%, takie niepełne, no bo tutaj obok prawej burty trochę odstępu zostało, no ale dobra. Przydałoby się rzucić okiem na mapę. Gdzie my z tym możemy pojechać? Wydaje mi się, że ta ikonka z tym. No, z tą przyczepką taką zielona będzie najkorzystniejsza. Pojedziemy sobie normalnie drogą. Dobrze jadę, dobrze jadę. I tu mam skręcić? What the fuck? Czy tam jest droga? No dobra, pojedźmy.
Do głównej drogi dojadę. No dobra, powiedzmy, że sobie dam już radę z tym dojazdem. Kierunkowskaz oczywiście. Jak prawdziwy rolnik. Dobra, jedziemy, nie ma na co czekać. Już traktorem gościa wyprzedzę. Tak wolno jedzie. Tu gdzieś powinien być skup. Na dobrą sprawę. Zobaczymy, ile kasy dostaniemy. Ja tak chyba zawsze robiłem, że pierw gromadziłem to zboże w tych zbiornikach i od razu potem jechałem, sprzedawałem wszystko na samym początku. I o tu się gdzieś sypie, tak? No tu mi pokazało, no. O kurde, jak i gdzie? Jak ja mam to wysypać? Nie no, czekajcie. Coś jest nie tak. Elewator zbożowy. Biogazownia. Młyn wiatrowy. Tu kurde nic nie ma, no. Co oni mnie w butelkę zrobili? To pojedźmy dalej. Będziemy eksplorować mapę w celu jakiegoś znalezienia jakiegoś tego skupu. Bo ta ikonka to kurde ten. Sobie jest, bo jest. Tu są krowy. Jak pojadę teraz tędy, to tu też coś powinno być. Tu też jest ikonka, no ale nic się tu nie da zrobić chyba. A tu się da kukurydzę z tego co widzę. No to jedziemy dalej, tam jest młyn wiatrowy jakiś. Do tego młyna wiatrowego sobie dojedziemy. I zobaczę, czy się da coś sprzedać. Bo jeśli nie, no to trochę słabo. Tu jest centrum ogrodnicze, tak? Tu jest centrum ogrodnicze. I w tym centrum ogrodniczym, z tego co zauważyłem już dosyć dawno, można tutaj kupić sobie sadzonki z drzewami. I te drzewa można sobie sadzić gdzie chcecie.
Wolno, wolno. Strasznie wolno. Pod górkę sobie ten malutki ciągniczek ledwo co daje radę. No ale może jakoś dojedziemy. Teraz jak? A teraz pojedziemy sobie tak. Czemu by nie? Gdzieś młyn wiatrowy jest. A jest, jest, widać już go. O, i tu się sprzedaje wszystko. Elegancko. No nareszcie znalazłem to. Kasy malutko. Tylko 20 tysięcy. Dobra, już możemy wrócić. Z tego też to zauważyłem przed chwilą. No ponieważ nagrywam ten odcinek pod rząd, to jakość tamtego odcinka nie jest zadowalająca. A to z tego względu, jak wam opowiadałem, niestety. Nagrywam to OBS-em. OBS jest taki, bo jest. I tyle. Nic wam kurde na to nie poradzę. Ustawiłem tam praktycznie wszystko na maksa. Żeby jakość była dobra, żeby bitrate był tam na 16 tysięcy. Żeby się to nagrywało w 60 FPS-ach, to jednak jakość pozostawia wiele do życzenia. I wygląda to jak wygląda, no niestety, nic wam na to nie poradzę. Może spróbuję coś poprzestawiać w kolejnym materiale i zobaczyć, jaki efekt nastąpi. Chociaż śliwek na wierzbie to się nie spodziewam. Ani gruszek. Więc niestety, no chociaż, że mi może action załapie. Jakby załapał, by było całkiem spoko. Bo na razie action ostro się opierdziela. Jeszcze sprawdzę zaraz koszty myjki ciśnieniowej. Bo trzeba będzie kupić sobie myjkę jakąś, żeby wymyć te maszyny. No są brudne, to się jakiś klakson dało odpalić. Tu? No dokładnie. Mamy klakson, możemy sobie koguta włączyć, tylko że ten ciągnik nie posiada koguta. To sobie go nie włączę. No i tyle.
Postaram się jeszcze może czasami na live'ach pograć. Tyle, że lepiej by się grało w multiplayer. Ale na multiplayer to na razie nie mam z kim. Jak zwykle brakuje, kurde, teamu, jak wszędzie. Jak nie pieniędzy wam brakuje, to teamu. Jak nie wiecie, o co chodzi, to zawsze o pieniądze. <laughs> Dokładnie. Dobra, jedziemy. Te ślady i ten kurz mi się strasznie podobają. Szkoda, że nie ma jeszcze takiej fizyki jak Spin Tires. Ten symulator błota, co wydali. Tam to jest po prostu masakra, jak to pięknie wygląda. No, budka telefoniczna jest, lol. Co ja w budce mogę zrobić? Na policję mogę zadzwonić? Policja. A nie ma policji. No to spadajcie. Jak tam moje sianie pola? Pół pola zasiane. Rzućmy sobie okiem na tą myjkę. Gdzie ta myjka była? A w obiektach. Stać mnie, no to kupimy sobie. Gdzie jest moje gospodarstwo? Czekajcie, tutaj jest moje gospodarstwo. Gdzie by tą myjkę ustawić? O tu? Tu ją se dajmy. Tak się obraca. Prawo, lewo. Kup. Dobra. Podjedziemy tam maszynami i przekonacie się, jak wygląda system czyszczenia maszyn. By Kärcher. Myjka ciśnieniowa Kärcher. Tyle, że ona żółta chyba powinna być. A tu zrobili taką srebrną. Normalnie sobie podchodzicie, chodzicie sobie dookoła i ten brud sam wam schodzi. Tylko kwestia taka, co zauważyłem niedawno, że jeżeli stoicie sobie o tak w miejscu i tylko ruszacie tym wysięgnikiem od tej myjki, no to ten brud schodzi wam wolniej, a jeżeli sobie chodzicie dookoła maszyn, no tak jak ja to robię teraz, no to ten brud schodzi szybciej. No ale te maszyny się brudzą co chwilę, no to nie ma sensu ich czyszczenia prawie.
No i wymyte. Jedna maszyna wymyta, następna teraz. Kultywator z ciągnikiem i z obciążnikiem. Zaraz jeszcze siewnik umyjemy. Ciekawi mnie to, czy wjadę do jakiejś wody, to te maszyny się umyją, czy nie bardzo. Bo tu twórcy tych mapek z podstawki, no to się nie wysilają za bardzo, żeby zrobić jakieś błota, jakieś kałuże, jakieś rowy, żeby można było sobie pojeździć. To kurde zrobili proste mapki. Muszę to wyszorować, żeby było pięknie. Ten obciążnik najgorzej się myje. No dobra, pierdzielę ten obciążnik. Niech se będzie brudny i tak się wybrudzi zaraz. To już mi kończy zasiew. Mój ukochany pracownik. 100%. Ojoj, lol. Wraz ma 100% w siewniku, no to nieźle. No to nieźle. Mogliby dodać chociaż kolor spalin. Bo te spaliny są takie półprzeźroczyste. A ja lubię, jak coś się kopci na czarno. Dobra, już dziękuję za pracownika. Dalej się sam pojadę. I tak będzie najlepiej. Nie wspominałem wam, że nie będę stosował jeszcze w tej miniserii Autodaka. Jak ktoś nie wie, co to Autodak, to niech sobie wygoogluje.
Bo myślę, że ten autodak będzie zbędny, ponieważ w większości nagrania będziecie słyszeć tylko buczenie maszyn. No chyba że ktoś lubi sobie posłuchać warkotu silnika. No to już niech sobie kupi symulator farmy i sobie słucha. Bo ja autodaka nie zrobię w tej serii. Jeszcze go wyszorujemy. I teraz czekać na zbiory tak naprawdę. Chyba że jakieś opryski trzeba będzie zrobić, ale nie mam rozsiewacza, nie mam opryskiwacza. Ani nic z tych rzeczy, to nie będę nic robić. Obciążnik się najgorzej myje. I wymyte mam sprzęty. Dobra. Jeszcze zajmę się tym drzewem, które ścięliśmy ostatnio. Potnę je na mniejsze części. Żeby ono tak nie leżało, bo to brzydko wygląda. No tak sobie potniemy i będzie pięknie. Moją husqvarną. Dobra, tniemy to. Co by tu jeszcze przeciąć? O tu. Dokładnie, na pół to drzewo. Kiedyś sobie wezmę rębak i to wszystko na wióry przerobię. Ale to kiedyś. Bo jeszcze nie mam tyle kasy, żeby się w te rębaki bawić. O tu tnij.
Strasznie mi się to podoba. Sporo frajdy przynosi zabawa piłą mechaniczną. Niestety na ludzi to nie działa. Szkoda. Myślałem, że sobie pójdę do miasta i ludzi potnę, no ale niestety. To tylko symulator farmy. A nie teksańska masakra. A to się nie da przeciąć o tu gdzieś? Chyba się już nie da. A tu gałązki poobcinać te wystające. Niech se to tak leży. Tu też obetnę gałązki. Żeby to leżało ładnie. Dobra. Niech tak zostanie. Do rębaka drewno mam gotowe już. Także cóż. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Ten odcinek był trochę krótszy chyba, chociaż nie spoglądałem na czas. Ale mam nadzieję, że równie dobrze wam się spodobał, co poprzedni. Trzymajcie się i cześć. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.